Drodzy internauci, dostałem paczkę od firmy André. Trochę waży. Chyba trzeba rozciąć tu, mi się wydaje. <laughs> Można, trochę makaronu można by zupę gotować na kolację. No zobaczymy, co tu mnie przysłali. No i cóż, tu pokazane są różne, różne, różne. Prosta sprawa, otworzyć i zobaczyć, no nie? To jest akurat tarcza do cięcia na taką kątówkę. Tu ona pasuje jak ta lala. O, mamy, proszę bardzo. No chyba i cegłę dałoby się tym rady przeciąć. Tu jest jakaś ciekawa rzecz, proszę bardzo. Można by scyzoryk naostrzyć. Trzeba po prostu wysypać ten, ten makaron, bo inaczej nie damy rady. I co tu pisze? Przeczytamy. Quality System. To jest elektrokorund biały, bardzo twardy, do ostrzenia narzędzi skrawających, noży tokarskich, wierteł. O taki kamień mi chodziło. No bardzo ładnie. Najróżniejsze ściernice. Jakie tylko. Tarcze, proszę pana, tarcze. Na przecinarkę stołową dużą. To jest na pewno, to jest stal. Tu gdzieś będzie pisać. Teraz tylko założyć na adapter i... Po morzu fali młoda żeglarka. Jeszcze jedna paczka. Oj, to ciężka. To jest kamień taki jak do mnie na moją szlifierkę. Do szlifowania materiałów stalowych. I kubek dostałem ładny z firmy André. Wieczorem będę mógł się z niego zbożówki napić. No i dziękuję i pozdrawiam wszystkich pracowników firmy André. A teraz trzeba te rzeczy przetestować. No oczywiście, no kamień na szlifierkę i do roboty. Romek, zaklinacz byków.